To jest Espresso z Układem Sił. Eugeniusz Romer, zapraszam. Władimira Putina niepokoi stan rosyjskiej gospodarki, szczególnie w obliczu możliwości nałożenia kolejnych sankcji na kraj przez Donalda Trumpa. O sprawie informuje agencja Reutera, powołując się na źródła bliskie Kremlowi. Nowy amerykański prezydent napisał w mediach społecznościowych, że nie ma zamiaru wyrządzać krzywdy Rosji i zawsze miał dobre relacje z Putinem. Jeżeli ten nie zechce jednak osiągnąć porozumienia, Waszyngton nie będzie miał innej opcji niż wprowadzenie ceł, podatków i sankcji na Rosję.
Instrumentarium amerykańskie, aby tą sytuację gospodarczą rosyjską pogorszyć, jest nadal bardzo duże. W ostatnich miesiącach administracja prezydenta Bidena stosowała przede wszystkim sankcje finansowe, którymi mocno uderzyła w napływ walut do Rosji. Te niedobory są widoczne. Rubel w tym momencie jest bardzo słaby. Za dolara trzeba płacić powyżej 100 rubli. W związku z tym pytanie jest, czy administracja Trumpa będzie gotowa do kontynuowania tej polityki i nakładania kolejnych sankcji, ale także ścigania tych firm, które te sankcje obchodzą. Kolejnym szczególnie istotnym elementem to są oczywiście próby, cała polityka ograniczania napływu walut do Rosji eksportowych. To, że Kreml ma środki na kontynuowanie tej wojny, w dużej mierze jest związane zwłaszcza z eksportem rosyjskich surowców i dochodów, które w ten sposób uzyskuje. Więc jeśli Trump zdecyduje się na też kontynuowanie, bo jeden z ostatnich pakietów prezydenta Bidena dotyczył właśnie walki z flotą cienia nielegalnie wywożącą, eksportującą rosyjską ropę i uderzanie w też firmy z państw trzecich, które tą ropę kupują, to jest ten sposób, w którym można ograniczyć te dochody rosyjskie i tym samym zredukować możliwości finansowania przez Kreml tej wojny.
Tłumaczy Iwona Wiśniewska z Ośrodka Studiów Wschodnich. Rosja mimo prowadzenia wojny i utrudnień w handlu surowcami odnotowała w ciągu ostatnich 3 lat wzrost gospodarczy. W latach 2003-2024 był on szybszy niż w Unii Europejskiej i Stanach Zjednoczonych. Na horyzoncie są jednak poważne problemy, takie jak niedobór siły roboczej czy stopy procentowe na poziomie 21%. Inflacja zbliża się do 10%.
Rosyjska gospodarka w ciągu ostatnich miesięcy zwłaszcza przeżywa coraz większe trudności, które związane są z sankcjami, ale także przede wszystkim z rosnącymi kosztami wojny. Te efekty sankcji i wojny widzimy przede wszystkim w rosnącej inflacji w Rosji, wysokich stopach procentowych, ale także z problemach z napływem walut do Rosji, a tym samym, co powoduje dewaluację rubla i tym samym przyczynia się do dalszego wzrostu cen. W związku z tym ilość wyzwań stojących przed Kremlem jest bardzo dużo i one systematycznie rosną. Jednym z głównych oczywiście jest niedobór siły roboczej. W związku z tym sektor cywilny rosyjski nie jest w stanie zaspokoić potrzeb rosyjskiej gospodarki i rosyjskich obywateli.
Natomiast nie oznacza to, że Kremlowi w tym momencie brakuje pieniędzy na prowadzenie tej wojny. Nadal jest w stanie je znajdować, ściągając przede wszystkim z gospodarki i z biznesu, ale też i od obywateli. I w efekcie nie zmienia jak na razie swojej polityki. Głównym założeniem moim zdaniem Kremla jest, że to gotowość Zachodu do kontynuowania tej wojny skończy się szybciej, aniżeli fundusze rosyjskie na prowadzenie tej wojny. I tutaj duże nadzieje Kreml wiązał oczywiście z przyjściem administracji prezydenta Trumpa, który wcześniej już zapowiadał, że zamierza ograniczyć wsparcie militarne Ukrainy, co oczywiście spowodowałoby, że rosyjskie szanse na parcie do przodu i wygranie tej wojny by się zwiększyły. Natomiast de facto nie oznacza to, że Kreml jest gotów w jakikolwiek sposób ograniczyć swoje żądania. Te postulaty, żądania, które zawarte zostały w ultimatum Rosji z 2021 roku, one są nadal obowiązujące. Kreml gotów jest oczywiście usiąść do rozmów z administracją amerykańską, ale zakładając, że to nie tylko zdobycze terytorialne, ale także i to, że Ukraina nigdy nie stanie się członkiem NATO, będzie obowiązywać. W związku z tym tutaj nie widzimy, jak na razie nie ma tej elastyczności stanowiska rosyjskiego i to mimo właśnie tych wyzwań gospodarczych, czy też innych porażek rosyjskich, które miały miejsce w ostatnich miesiącach, chociażby jak upadek Asada. Trzeba oczywiście zauważyć, że to od administracji prezydenta Trumpa zależeć będzie, jak wyglądać będzie dalej ta sytuacja w Rosji i na Ukrainie.
Dodaje Iwona Wiśniewska. Dmitrij Pieskow, rzecznik Kremla, pytany o te doniesienia przez agencję, powiedział, że Rosja rzeczywiście doświadcza trudności, jednak wciąż jest w stanie stopniowo zaspokoić wszystkie potrzeby militarne i socjalne. W tym roku wydatki na zbrojenia mają wynieść ponad 6% PKB. Tuż przed odejściem administracja Joe Bidena nałożyła kolejny pakiet sankcji na Rosję, uderzając w jej zdolność do eksportu surowców. Obostrzenia dotyczą producentów ropy, Gazprom Nieft i Surgutnieftiegaz oraz tankowców, którymi transportowany jest surowiec. Unia Europejska pracuje nad zachętami do zakupu samochodów elektrycznych. Wiceprzewodnicząca Komisji Europejskiej Teresa Ribera powiedziała w rozmowie z Financial Times, że chodzi o wspólny system, dzięki któremu będzie można uniknąć sytuacji, w której poszczególne państwa tworzą swoje zachęty i w ten sposób konkurują ze sobą.
Kanclerz Niemiec Olaf Scholz poinformował, że Unia pracuje nad jego propozycją w tej sprawie. Niemiecki program subsydiów został wstrzymany w 2023 roku, co spowodowało spadek sprzedaży elektryków. Jednym z problemów jest też sprawienie, by subsydia nie wspierały chińskich producentów. Ribera powiedziała, że należy wziąć też pod uwagę ograniczone zdolności wytwórcze europejskich przedsiębiorstw. Zachęty finansowe mają być częścią kompleksowego systemu, który pozwoliłby firmom ze Starego Kontynentu dogonić konkurentów z Azji i Ameryki. Ribera poinformowała, że nie ma możliwości odejścia od wcześniejszych ustaleń, w myśl których od 2035 roku w Unii Europejskiej nie będzie można sprzedawać nowych samochodów spalinowych. Jednocześnie stwierdziła, że negocjacjom mogą podlegać obecne przepisy dotyczące kwot elektryków, które firmy muszą sprzedać w ciągu roku. Przemysł samochodowy ocenia, że kary za niespełnienie tych celów mogą jeszcze bardziej spowolnić transformację. Amerykańskie siły zbrojne przemieściły wyrzutnie Typhon w obrębie wyspy Luzon na Filipinach. Systemy służą do wystrzeliwania rakiet standardowych i Tomahawk. Te ostatnie są w stanie sięgnąć Chin i Rosji. Ich przerzut miał na celu sprawdzenie, jak szybko można zmienić ich pozycję, twierdzi agencja Reutera, powołując się na źródło w filipińskim rządzie. Mobilność jest kluczowa w potencjalnym konflikcie, ponieważ jej brak może wpłynąć na zniszczenie wyrzutni. Stany Zjednoczone mają w planach rozmieszczenie dużej ilości różnych systemów rakietowych na Indo-Pacyfiku. Dokładne liczby nie są znane, ale według dokumentów sił zbrojnych planowany jest zakup 800 pocisków standardowych w ciągu najbliższych kilku miesięcy od firmy Raytheon. Wyrzutnie Typhon znalazły się na Filipinach w kwietniu 2024 roku w ramach ćwiczeń wojskowych. Następnie Stany Zjednoczone poinformowały, że nie mają w planach szybkiego ich wycofania, co spotkało się z krytyką Chin i Rosji. W czwartek Pekin skrytykował Filipiny, zarzucając im działania zwiększające napięcia w regionie. Wielka Brytania informuje, że monitorowała trasę i zachowanie rosyjskiego statku zwiadowczego, który wpłynął do kanału La Manche. Brytyjski minister obrony John Healey powiedział, że okręt Jantar, służący do mapowania infrastruktury zlokalizowanej na dnie morskim, był obserwowany przez kilka dni, aż wpłynął na duńskie wody terytorialne. Healey przekazał brytyjskiemu parlamentowi, że zezwolił marynarce wojennej na zbliżenie się do rosyjskiego okrętu oraz wynurzenie okrętu podwodnego w celu zapewnienia odstraszania. Wielka Brytania wysłała patrol morski oraz samolot zwiadowczy na Bałtyk w ramach wzmocnienia obecności NATO na tym morzu. Ma to związek z ostatnimi incydentami uszkodzenia przewodów podmorskich. Healey ogłosił także wdrożenie systemu opartego na sztucznej inteligencji, który ma pomóc strzec podwodnej infrastruktury. To było Espresso z Układem Sił. Zapraszamy również do słuchania i oglądania naszych dłuższych form na YouTube i w Spotify oraz czytania analiz i artykułów na www.ukladsil.pl i w papierowej wersji magazynu.